Ze mną niezadowolony Tomek Piotrowski z Bad Boys. Tomek, przegrywacie to wielkie hitowe starcie o Mistrzostwo Tyskiej Ligi Futsalu z Piwkarzykami dwa do jednego.
No niestety, przegrywamy. Nie wiem, czego zabrakło. Na pewno zabrakło nam sił pod koniec. Piwkarzyki w tym meczu były zdecydowanie lepsze. I tak prawdę mówiąc, to po dzisiejszym meczu za dużo pretensji do siebie nie mamy. Daliśmy z siebie chyba sto, może czasami, może niektórzy nawet sto dziesięć procent. No oni, oni byli bardziej chyba zmotywowani, bardziej chcieli może tego mistrzostwa. Nam brakło dużo, brakło nam dokładnych podań, brakło nam jakiegoś nawet y, konkretniejszego pomysłu na grę. Strzały były, tu gdzieś Krzysiu Blaszka oczywiście jak w całym sezonie no, bronił, bronił bardzo dobrze. Także można im tylko pogratulować. My zawaliliśmy sobie mistrzostwo, mając sześć czy siedem punktów przewagi nad piłkarzykami podczas sezonu. I myślę, że to był nasz błąd, przegrana z piłkarskimi emerytami, remisy dwa z H P L-em. Tam potraciliśmy punkty. Powinniśmy wychodzić dzisiaj do tego niedzielnego meczu już jako mistrz, a nie tak naprawdę, żeby walczyć i dzisiaj pokazywać, na co nas stać. No nie wyszło. No jesteśmy rozczarowani, no nic, trzeba patrzeć na przyszły sezon, czekamy na nasze powroty naszego najlepszego zawodnika. <laughs> Jak to dzisiaj powiedział, pięć lat, nie zdobyliśmy mistrzostwa, od pięciu lat jest kontuzjowany. <laughs> Więc chyba, chyba to coś znaczy.
Jeszcze chwilę o dzisiejszym meczu, tak z perspektywy trybun, decydująca o, o losie tego mistrzostwa, nawet nie meczu, okazała się chyba pierwsza połowa, którą zdominowali całkowicie piłkarzyki. Nie mieliście za bardzo pomysłu na rozmontowanie ich szczelnej defensywy. Oni z kolei zdobyli dwie bramki i w zasadzie na drugą połowę wychodziliście już z nożem na gardle.
Tak, tak, ten bramki ustawiły mecz, ale wydaje mi się, że nawet jakbyśmy dociągli pierwszą połowę na zero zero, czy, czy, czy gdzieś do, do jakichś późniejszych minut drugiej połowy, piłkarzyki i tak by strzeliły tę bramkę. To no, dzisiaj, dzisiaj zwycięstwo im się należało, byli lepsi i to oni są mistrzem, oni się cieszą. No, my wiemy, co musimy poprawić. Myślę, że, że, że nie byłoby różnicy, czy te bramki padły w pierwszej połowie, czy w drugiej. I tak by wygrali ten mecz. My po prostu nie mieliśmy dzisiaj argumentów, żeby z nimi wygrać.
Trzeba zaznaczyć to też w rozmowie z Michałem Cebulą. Zaznaczyłem, że był to naprawdę kapitalny mecz i naprawdę kapitalna reklama dla Tyskiej Ligi Futsalu. Liczna publiczność, dwie najlepsze, dwa najlepsze zespoły, które zdominowały dziesiątą edycję. No, kawał dobrego futsalu i tu trzeba zaznaczyć czystego. Gry fair, gry mimo o wysoką stawkę koleżeńskiej. Także tutaj na pewno wielkie gratulacje dla jednego i drugiego zespołu.
Tak, no, no wiedzieliśmy, że są też przede wszystkim dzieci na hali. Wiadomo, ta adrenalina podczas meczy T L F-u jest wysoka, gdzieś to zdenerwowanie też przychodzi.
A zwłaszcza w dzisiejszym meczu o, i dniu o mistrzostwo T L F-u, no ale tak jak też sędziowie powiedzieli przed spotkaniem, no trzeba wziąć nerwy, schować do kieszeni. Przyszliśmy tutaj grać w piłkę, a nie obrażać się, przeklinać czy, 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 czy wypominać coś sędziom. Od tego jest połowa, żeby podejść, ewentualnie jakieś uwagi przekazać, czy koniec meczu. A poza tym no, no też nie ma co patrzeć na sędziów i wytykać im błędy, bo każdy gra e, dla siebie, tak? I, i nie ma co obrażać się, że sędzia zagwizdał tak czy inaczej. Po prostu trzeba walczyć, biegać do końca i nie patrzeć na to, jak nie ma gwizdka, gramy dalej i tyle.
No był to na pewno e, czysty mecz i tak jak wspomniałem, bardzo dobra e, reklama, tym bardziej, że e, no, na trybunach chyba rekord frekwencji w tym sezonie na pewno, nie wiem czy nie w całej historii T L F-u.
To na pewno, że w całej historii T L F-u, ja nawet bym się zastanowił, tu Golon pewnie takie statystyki przeprowadził, także może jutro się dowiemy, że może nawet więcej kibiców było niż na meczu pierwszej ligi <laughs> naszego G K S-u Tychy. Ja byłem na kilku spotkaniach i na pewno nie było więcej osób niż dzisiaj, także no tylko pogratulować, dziękujemy kibicom za, za, za przybycie, jeszcze raz brawa dla piłkarzyków. No my, my staramy się zrehabilitować wszystkie swoje nogi, kontuzje, powracają zawodnicy, będziemy w przyszłym sezonie walczyć jak zwykle o mistrzostwo, bo no, no ja nie wyobrażam sobie, żeby ile ta passa jeszcze będzie trwała, żeby nie wiem, kolejny szósty czy siódmy rok być bez mistrzostwa. Jest to nasz główny cel od dawien dawna, więc no, zrobimy wszystko, żeby wrócić do, do elity i zdobyć to mistrzostwo. Ale będziemy walczyć oczywiście jak zwykle w pucharze, no to jest naszą domeną, także no, próbujemy wbić taką małą szpileczkę piłkarzykom, żeby tej podwójnej korony nie zdobyli jednak, także wszystko w naszych nogach.
No właśnie, troszeczkę mnie już wyprzedziłeś z tym kolejnym pytaniem, no bo tak, no, główny cel na ten sezon e, nie został zrealizowany, natomiast e, macie patent na puchar, tak? I tu na pewno będziecie chcieli choć troszeczkę osłodzić sobie ten sezon w T L F Cup.
Tak. Nie wiem, może dziwnie to zabrzmi, ale chyba na pucharze przychodzi jakieś takie rozluźnienie po prostu. Każdy wyrzuca z głowy to, nie wiem, takie podejście psychiczne, takie, takie zdeterminowanie, że trzeba wygrać, że musisz. Do pucharu podchodzimy chyba bardziej luźno, że nie trzeba, że to jest jednak trochę, trochę inny, inne, inne napięcie niż, niż w lidze. Może wtedy wszyscy się rozluźniają, głowa inaczej pracuje, nogi inaczej chodzą. No dlatego tak nam dobrze w tych pucharach idzie. Także no mam nadzieję, że w tym sezonie będzie tak samo.
E, No to co, no tak czy siak gratuluję tego e, drugiego miejsca. E, Wiem, że na pewno jest sporo rozczarowania, o którym wspominałeś, natomiast no jesteście drugą siłą e, w lidze, także tutaj na pewno też e, gratulacje i co, powodzenia w T L F Cup.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki.